Cześć, Dominik Kul.
Siema, Suski Mateusz.
Zapraszamy Was na event, który odbędzie się dwudziestego pierwszego sierpnia na torze w Toruniu. Będziecie mogli pojeździć razem z nami naszymi samochodami Opel G T.
Toyota Supra.
Obydwa auta mają około osiemset koni. Będzie ciekawie.
Zobaczcie kilka fajnych samochodów, także nie może was tam zabraknąć.
A jakby atrakcji było mało, każdy z Was, każdy uczestnik wyprawy dostanie w swoje ręce i siądzie za sterami treningówki, w której większość drifterów zaczyna przygodę.
Drift i Ślizg. Bądź członkiem wydarzenia, gdzie moc driftingu spotyka elegancję jachtingu.